Być może dziwnie to wygląda pod jednym dachem panów dwóch, lecz w tym szaleństwie jest metoda i wbrew pozorom zdrowy duch. Jeden drugiemu poda rękę, pocieszy słowem w chwili złej. Po wyboistych ścieżkach życia tandemem podróżować lżej. I choć po przejściach ciut sterani nie wypadamy jeszcze z gry, zawsze do usług, drogie panie. Faceci do wzięcia, faceci do wzięcia, faceci do wzięcia, to my.
Wiktor, śpisz?
Cześć.
Cześć.
Która godzina?
Trzecia.
Pali się?
Nie.
To wypadł do swojego pokoju.
Współczuj mi, od trzech dni nie śpię.
Ja też.
Ale ty przeze mnie, a ja z powodu insomnii. Chcę spać, a nie mogę. Zobacz, jaką mam poszarzałą twarz. Przystojną, ale poszarzałą. Jak ty to robisz, że po prostu zasypiasz?
Normalnie, Romek, jak widzisz, kładę się w pościeli i zasypiam momentalnie.
Jak ja ci tego zazdroszczę.
Romuś, patrz, tam przy drzwiach jest taki psztyczek. Nie uwierzysz, ale jak psztykniesz w ten psztyczek, to światło gaśnie tak w jednej chwili. Spróbuj, no, na pewno ci się uda.
Dobrze, stoczę tę walkę sam.
Starczy, Romuś, starczy. Cześć.
Cześć. Wiktor, śniadanko!
Zwariowałem?
Skąd ty się tu wziąłeś?
No to skąd? Przepełzłem szybem wentylacyjnym.
Śniadajmy. Jedz jajecznicę, bo ci ostygnie.
Jaką jajecznicę? To jest zupa mleczna z tymi farfoclami. Trzy noże mi dałeś?
O, a ja mam trzy widelce.
To sobie dobierz dwie łyżki, będziesz miał fula. Gdzie jest cukier?
Już.
Ty, ja wiem, dlaczego ty cierpisz na bezsenność. Baby ci potrzeba, byś się umówił z tą Mają.
Nie mam siły. Przyniosę ketchup.
Ty, ale to jest płyn do przetykania zlewów.
Tak, dobrze. Później się tym zajmę. Proszę.
To co mam z tym zrobić? Mam sobie to z- wcisnąć do zupy?
Ja otworzę.
No fajnie. Zamrożony kurczak i płyn do czyszczenia zlewu normalnie.
Dzień dobry.
Dzień dobry, Roman Jackiewicz.
Panie redaktorze, redaktorze Wojtorze, mam te papiery, co...
Co robimy? Puszczamy go? Niech stracę. Proszę!
Do widzenia! Już wróciliście? Jak tam opera? Był hydraulik?
Dobrze się pan czuje?
Jak dobrze. Trzy dni nie śpię, zobacz.
A, to dlatego wygląda pan jak trup.
Monika.
No ja nie mówiłam, że wygląda pan jak trup, bo to nie wypada, ale skoro to nie jest starość, tylko bezsenność, to panu powiem. Wygląda pan jak trup.
Dziękuję. Kawy.
A, dziękuję.
Z mleczkiem.
A, dziękuję, nie solę. Też kiedyś cierpiałam na bezsenność.
No jak? No jak sobie z tym poradziłaś?
Mm. Zasnęłam.
Monika. Romek, powinieneś połknąć jakieś proszki.
Połknąłem wszystko, co było w apteczce.
I... Uuu, źle. O, już po zapasie moich zatyczek do uszu.
I co teraz?
No co, nic, zaraz zapomnij, patrz. Romek, patrz, ptaszek.
Gdzie?
No, trzy dni.
Wielki mistrz każe wam też oznajmić, panie, że jeśli wam skąpo pola do bitwy, to się z wojskami wam ustąpi, abyście nie gnuśnieli w zaroślach.
Mieczów ci u nas dostatek, ale i te przyjdzie.
Halo? Grażynko, mówi Romek. A Romek, widziałaś może w kinie Nocnego Marka Krzyżaków? Ależ ten aktor, który grał Juranda, był wyborny. Mówię ci, odcięli mu rękę, wydłubali oczy, potem odcięli język, żeby nie powiedział, kto to zrobił. A on, cwaniaczek, wylizał się z tego i potem się tylko przeżegnał. Rozumiesz? Żeby, że to Krzyżacy. No naturalnie, że wiem. Jest trzecia trzydzieści rano. Jak to masz to w dupie? Z tej strony jej nie znałem. Wiktor, hop, hop, śniadanko, wstajemy. Już dziesięć minut cię wołam.
Och, ty śpioszku prześmieszny. Chcesz jeść z zamkniętymi oczami? Budzimy się, budzimy.
Kurczę, jak się czuję, jakbym spał godzinę.
Napijemy się kawki i od razu poczujemy się jak nowonarodzeni.
Jak na dworze? Ciemno.
Wydaje ci się.
Która godzina?
Proszę?
Która godzina, bo nie wziąłem ten.
Czwarta rano.
Czwarta rano w nocy? No jak ty budzisz mnie o czwartej rano w nocy? Nie no, stary. Masz pięć sekund, żeby mnie z powrotem uśpić.
Posiedź ze mną chociaż do szóstej, aż będzie coś ciekawego w telewizji. Pomyśl. Obudzisz się i będziesz już po śniadaniu. I wiesz, ile zaoszczędzisz czasu?
Przecież ty jesteś wariatem. Stary. Ty oszalałeś z powodu braku snu.
Poczytaj sobie gazetkę, zrelaksuj się.
To jest wczorajsza gazeta. Wczorajsza, bo dzisiejsze jeszcze się nie ukazały. Jak się ukażą, to z twoim nekrologiem na pierwszej stronie.
Dobrze, to w takim razie zabij mnie tym dzbankiem do kawy.
Ej, uspokój się, przestań histeryzować. Czekaj, musimy poważnie zastanowić. Jaka jest przyczyna twojej bezsenności? Musiało się wydarzyć coś, co nie pozwala ci spać. W ilu nocy już nie śpisz?
Od czterech.
Czyli to było cztery dni temu. Wtorek. Dobra, stary. Co robiłeś we wtorek? Po kolei, A, B, C. A.
Poszedłem do pralni, odebrałem koszulę, nie dali mi drucianych wieszaków, wpadłem w szał.
Mm, nie, B.
W skrzynce była awizo. Poszedłem na pocztę, była kolejka, wpadłem w szał.
C.
Poszedłem na zakupy, spotkałem Grażynkę z jakimś obcym mężczyzną.
C.
Co?
O C! Grażynka!
Co, Grażynka?
<laughs> Co Grażynka? No Grażynka, spotkałeś swoją byłą żonę. Była z obcym mężczyzną.
No co w tym dziwnego?
Jak co w tym dziwnego? Twoja była żona była z mężczyzną. C.
A, czyli udaję, że nic się nie stało, a z powodu zazdrości nie mogę spać.
No i widzisz? I teraz dzięki mojej psychoanalizie, proszę bardzo, kiedy już wiesz, co cię gryzie, zadzwoń sobie do niej, sobie wszystko wyjaśnicie.
No ale przecież wiesz, jak ona nienawidzi, jak jestem zazdrosny.
Romek, a ty wiesz, jak ja nienawidzę, jak ktoś mnie budzi o czwartej rano?
Dokąd idziesz?
<laughs> Dokąd? Wyobraź sobie, że idę do łóżka.
Posiedź, nie posiedzisz.
Jeżeli powiesz jeszcze jedno słowo, to posiedzę. dziesięć piętnaście lat za morderstwo z premedytacją.
Cześć. No jak? Załatwiłeś sprawę z Grażynką?
Wynająłem detektywa, żeby ją śledził.
Co ty? Za ciastka?
To początkujący detektyw. Aha, o wilku mowa.
No chyba o chomiku. Co on tak chrobocze? Przecież mógłby zadzwonić do drzwi.
Forsuje drzwi kartą kredytową. Dla zawodowca to pestka.
Zwłaszcza, że nie zamknąłem na klucz. Oj, Romek, Romek. Cześć, Stefan.
Jestem tu incognito sub.
Jakie są wyniki śledztwa?
Najpierw ciastka. Nie, no towar pierwsza klasa. Obiekt to mężczyzna rasy białej, wzrost metr osiemdziesiąt.
No jak? Przecież mówimy o Grażynce. Grażynka jest kobietą.
Ale mówimy o mężczyźnie, z którym ją widziałem.
Drobnej budowy ciała, włosy rude.
Zdradza mnie z rudzielcem. Ale właściwie dlaczego ty mi to mówisz? Ja go widziałem.
Imię Gustaw, nazwisko Frędzlewski.
O czym rozmawiał z moją żoną?
Byłą żoną.
Mówili o jej zderzakach.
Zabiję go.
<laughs> Miała stłuczkę samochodową. On jest agentem ubezpieczeniowym.
O Boże, co za ulga. Myślałem, że ma romans.
No, romans, Grażynka, romans. Chyba ci pogięło. Gdzie ona by znalazła drugiego takiego cymbała jak ty?
Dziękuję, że to wyjaśniłeś. Zależało mi bardzo na dyskrecji.
Jestem zawodowcem.
Pewnie.
Hm.
Stefan, hmm? A jak udało ci się to ustalić?
Normalnie powiedziałem Grażynce, że Roman pyta.
Super. Najważniejsze, że będziesz mógł z powrotem spokojnie spać. Najważniejsze dlaczego?
No, bo sen to zdrowie.
Bo nie będzie mnie budził w nocy.
No, też, też.
Wiktor! Przyniosłem ci mleczko, żebyś lepiej spał.
Nie powinno cię tu być.
Nie chcesz? Twoje zdrowie. O czym to żeśmy rozmawiali? Dobranoc. Aha, jeszcze jedno. Teoria z Grażynką jako przyczyną mojej bezsenności nie sprawdza się. Trzecia w nocy, a spać się nie chce. Zagrasz ze mną w ping-ponga? Słyszałem.
Romek?
Jestem wykończony.
No chodź, mam coś, co poprawi ci humor. Chodź! No chodź, chodź, chodź! No chodź! Chodź, chodź, chodź! Tada!
No co?
Tada! No łóżko! No kupiłem ci nowe łóżko! Znaczy łóżko nie jest nowe, jest używane, ale zobacz jakie, zobacz jakie, widzisz? Wodne, żebyś się mógł wreszcie wyspać.
Ja mam spać w używanym łóżku?
Woda jest czysta, nowa w środku.
Ja nie mogę spać na miękkim. Ja muszę mieć... Ja muszę spać na twardym.
To, to się zamrozi! Matko, no. Połóż się chociaż na chwilę, zobaczysz. No jak?
Przyznaję, owszem.
Yes! Widzisz? A to nie, nie koniec niespodzianek, uważaj. Tada! Sorry, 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 sorry! Nie ta płyta. Teraz uważaj, patrz. Czujesz? Szum fal. Przy tym będziesz spał jak niemowlę. Zobacz. Co jest?
Muszę iść do toalety.
A ja do kuchni.
Śpi, Romek.
O, śpi!
Panie redaktorze, redaktorze Wiktorze, bo ja czytałam, że ziewanie jest zaraźliwe i że wtedy wydzielają się jakieś enzymy czy coś.
Co? Proszę cię, Monika. Śpi, Romek, śpi!
I siła sugestii jest ogromna. Ja kiedyś obgryzałam paznokcie i pan psycholog powiedział do mnie: Monika, nie obgryzaj paznokci. I przestałam.
Opowiem mu jeden dzień ze swojej pracy.
No, widzisz? O, i to go może uśpić.
Subtelnie i niewykrywalnie wplotę w moją opowieść y, słowa klucze, które będą się kojarzyły ze spaniem.
Idzie.
I ziewaj. Jak najwięcej ziewajmy.
Ziewamy.
Co robicie?
O, właśnie opowiadałem, y, je, co mi się ostatnio, wiesz, przydarzyło.
Siadaj, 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 Romek. Super historia, nie uwierzysz.
Dostałem cynk, że w fabryce poduszek A, nic specjalnego się nie dzieje, ale to nie uśpiło mojej czujności. Pojechałem na miejsce i zobaczyłem, jak dwóch gangsterów ubranych w, w piżamy rżnie piłą duże, wygodne łóżko. Rżą, rżą, rżą. I nagle pojawiły się owce.
Owce?
Hmm? Przeskakiwały przez ogrodzenie. Zacząłem je liczyć. Jedna owca, druga owca,
Stefan, ej.
piąta owca.
Stefan, kogo ty chcesz uśpić?
Lewa górna siódemka do ekstrakcji.
A, a, były sobie kotki dwa. A, a, szarobure, szarobure obydwa. I jeszcze raz! Więc śpisz?
Nie. Mhm. Wiedziałem. Zobacz.
Co to?
Zadzwoniłem do twojej matki, żeby mi przysłała parę takich twoich gadżetów z dzieciństwa. O, wiesz?
O, pan Bobo! Spałem z nim do siedemnastego roku życia, byliśmy bardzo blisko.
Bo po co ta folia?
No, zabezpieczenie, żeby się nie zakurzył.
I, i książeczki. O.
Moje książeczki, Pimpuś Sadełko, Królowa Śniegu.
No i teraz Pimpuś Sadełko i Królowa Śniegu idą, co? Spać, a Romek razem z nimi.
Już.
Romek, zrobiłem wszystko, żeby ci stworzyć warunki żywcem wyjęte z dzieciństwa, żebyś spał. Powiedz, czego ci brakuje, żeby zasnąć.
Tata zawsze mówił dobranoc, kolego.
Dobranoc, kolego.
No nie, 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 jeszcze nie, nie.
Kolego?
Przeczytaj mi bajkę.
Co?
Tata zawsze mi czytał bajkę, inaczej nie zasnę.
Czerwony kapturek może być.
O, czerwony kapturek, twój ulubiony.
Dawno, dawno temu.
Uuu, teraz będzie straszne.
Za górami, za lasami.
Ale czytaj głośniej, bo pan Bobo nie słyszy przez folię.
I tak kończy się ta opowieść. O dwojgu dzieciach, o Jasiu i Małgosi. Od tej pory Jaś i Małgosia zawsze słuchali rodziców, nigdy nie wychodzili samotnie do lasu. Pięknie. Pan Bobo zasnął, tylko pan Jackiewicz ma wytrzeszcz.
No, ale na Królewnie Śnieżce prawie ci się udało.
Dobra, idę sobie wynająć pokój w hotelu.
Ale co ty dasz radę? Przecież dopiero jest dwadzieścia po jedenastej.
Jest w pół do trzeciej w nocy.
Nie.
Jak nie, jak nie, jak widzę, w pół do trzeciej w nocy, mam ci powiedzieć dużymi literami? Pół do trzeciej w nocy!
No, faktycznie stanął mi zegarek. Nowiutki elektroniczny zegarek. Chodził raptem sześć dni.
Trze? Sześć dni?
Mhm.
Ty? Co ty robisz ze starym?
Zostawiłem w pracowni.
A ten jest nowy, elektroniczny.
Mm, elektroniczny na bateryjkę.
Cyka?
Słucham?
Czy cyka?
Oczywiście, że nie, to jest porządny zegarek.
A stary cykał.
Nie, stary tykał.
Nie śpisz, bo ci nie cyka. Znaczy nie tyka.
Czyli przyczyna mojej bezsenności jest tak banalna?
No, zobaczysz. No jutro spróbuj. No przyniesiesz zegarek z pracowni, założysz na rękę i zaśniesz jak niemowlę. Zobaczysz.
Ale dzisiaj co dzisiaj? Kolejna bezsenna noc mnie zabije.
Zamknij oczy.
Co?
Zamknij oczy. Tik, tak, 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 Romek. Śpisz? <laughs> Fajnie. Czwarta w nocy, teraz ja nie mogę spać. Romek, obudź się! Romek, głodny jestem. Jest czwarta. Zrób mi śniadanko.